Kurs Cudów. Rozdział ósmy. Podróż powrotna. Część dziewiąta. Uzdrowienie jako naprawione postrzeganie. Powiedziałem poprzednio, że Duch Święty jest odpowiedzią. Jest odpowiedzią na wszystko, bo zna odpowiedź na wszystko. Ego nie wie, co jest prawdziwym pytaniem, choć zadaje ich nieskończenie wiele. Możesz się jednak tego nauczyć, kiedy będziesz uczył się stawiać pod znakiem zapytania wartość ego i w ten sposób ustanawiał swą zdolność ocenienia jego pytań. Gdy ego kusi cię chorobą, nie proś Ducha Świętego, by uzdrowił ciało, ponieważ byłoby to po prostu przyjęciem przekonania ego, że ciało stanowi właściwy obiekt uzdrawiania. Proś raczej, by Duch Święty nauczył cię prawidłowego postrzegania ciała, bo jedynie postrzeganie może być wypaczone. Jedynie postrzeganie może być chore, bo jedynie postrzeganie może być mylne. Mylne postrzeganie jest życzeniem, by rzeczy były takie, jakimi nie są. Rzeczywistość wszystkiego jest zupełnie nieszkodliwa, gdyż zupełna nieszkodliwość jest warunkiem jego rzeczywistości. Jest również warunkiem Twej świadomości jego rzeczywistości. Nie musisz szukać rzeczywistości. To ona będzie cię szukać i znajdzie, gdy spełnisz jej warunki. Jej warunki są częścią tego, czym ona jest. I tylko ta część zależy od ciebie. Reszta przychodzi sama. Musisz uczynić tak niewiele, ponieważ twoja niewielka część jest tak potężna, że przyniesie ci całość. Przyjmij więc swą niewielką część i pozwól, aby całość była twoja. Całość uzdrawia, gdyż pochodzi z umysłu. Wszystkie formy choroby, nawet włącznie ze śmiercią, są fizycznymi wyrazami lęku przed przebudzeniem. Są próbami wzmocnienia snu czynionymi z lęku przed przebudzeniem. Jest to żałosny sposób starania się, by nie widzieć poprzez czynienie zdolności do widzenia nieskutecznymi. Słowa spoczywaj w pokoju są błogosławieństwem dla żyjących, a nie dla zmarłych, gdyż to przebudzenie daje odpoczynek, a nie sen. Sen jest wycofaniem się, przebudzenie jest łączeniem. Sny są złudzeniami łączenia się, gdyż odzwierciedlają wypaczone pojęcia ego o tym, czym jest łączenie.
Duch Święty jednak może również robić użytek ze snu i może używać snów na rzecz przebudzenia, jeżeli mu na to pozwolisz. Sposób, w jaki się budzisz, jest oznaką tego, jak ułożyłeś, użyłeś snu. Komu go dałeś? Któremu nauczycielowi go powierzyłeś? Kiedykolwiek budzisz się bezdusznie, nie dałeś snu Duchowi Świętemu. Tylko wtedy, gdy budzisz się radośnie, zużytkowałeś go zgodnie z jego zamierzeniem. Możesz być zaiste odurzony snem, jeżeli użyłeś go niewłaściwie na rzecz choroby. Sen tak samo nie jest formą śmierci, jak śmierć nie jest formą nieświadomości. Całkowita nieświadomość jest niemożliwa. Możesz spoczywać w pokoju jedynie dlatego, że jesteś przebudzony. Uzdrowienie jest wyzwoleniem z lęku przed przebudzeniem i zastąpieniem go decyzją, by się przebudzić. Decyzja, by się przebudzić, jest odzwierciedleniem woli, by kochać, gdyż wszelkie uzdrowienie łączy się z zastąpieniem lęku miłością. Duch Święty nie może uznawać różnic w stopniach błędu, bo gdyby uczył, że jedna forma choroby jest poważniejsza od drugiej, uczyłby, że jeden błąd może być bardziej rzeczywisty od drugiego. Jego funkcja polega jedynie na odróżnieniu fałszywego od prawdziwego i zastępowaniu tego, co fałszywe, prawdziwym. Ego, które zawsze chce osłabić umysł, próbuje oddzielić go od ciała, starając się go zniszczyć. Naprawdę jednak wierzy, że go chroni. Jest tak, ponieważ wierzy, że umysł jest niebezpieczny i że pozbawianie umysłu jest uzdrawianiem. Pozbawianie umysłu jest jednak niemożliwe, gdyż oznaczałoby czynienie niczego z tego, co Bóg stworzył. Ego gardzi słabością, choć nie ustaje w wysiłkach, by ją wywołać. Chce jedynie tego, czego nienawidzi. Dla ego to całkowicie sensowne. Wierząc w moc ataku, ego chce ataku. Biblia zaleca, abyś był doskonały, uzdrawiał wszystkie błędy, nie myślał o ciele jako czymś oddzielnym i dokonywał wszystkiego w imię moje. Nie jest to tylko moje imię, gdyż nasza tożsamość jest współdzielona. Imię Syna Bożego jest jedno i zaleca ci się czynić dzieła miłości, gdyż współdzielimy te jednie. Nasze umysły są całe, ponieważ są jednym. Jeżeli chorujesz, odsuwasz się ode mnie. Nie możesz jednak odsunąć się tylko ode mnie samego. Możesz jedynie odsunąć się od siebie i ode mnie.
Z pewnością zacząłeś zadawać sobie, zdawać sobie sprawę, że ten kurs jest bardzo praktyczny i ma na myśli dokładnie to, co mówi. Nie prosiłbym cię o czynienie czegoś, czego uczynić nie możesz, a jest niemożliwe, bym ja mógł uczynić coś, czego ty uczynić nie możesz. Z tego i tylko z tego względu nic nie może uniemożliwić ci czynienia dokładnie tego, o co proszę, i wszystko przemawia za tym, abyś to uczynił. Nie daję ci żadnych ograniczeń, ponieważ Bóg nie nakłada na ciebie żadnych. Gdy się ograniczasz, nie jesteśmy jednego umysłu i to jest chorobą. Choroba nie wywodzi się jednak z ciała, lecz z umysłu. Wszystkie formy choroby są oznakami, że umysł jest rozszczepiony i nie przyjmuje zjednoczonego celu. Jednoczenie celu jest zatem jedynym sposobem, w jaki Duch Święty uzdrawia. Dzieje się tak dlatego, że jest to jedynym poziomem, na którym uzdrawianie ma jakiekolwiek znaczenie. Ponowne ustanowienie znaczenia w chaotycznym systemie myślowym jest sposobem jego uzdrawiania. Twoje zadanie polega jedynie na spełnieniu warunków znaczenia, gdyż samo znaczenie pochodzi od Boga. Twój powrót do znaczenia jest jednak szczególnie istotny dla Jego znaczenia, ponieważ twoje stanowi część Jego znaczenia. Twoje uzdrowienie stanowi więc część Jego zdrowia, ponieważ stanowi część Jego całości. On nie może tego stracić, lecz ty możesz tego nie znać. Jednakże jest to nadal Jego wolą dla ciebie, a Jego wola musi trwać wiecznie i we wszystkim.